Władze zielonogórskiego PKS-u komentują sprawę nieprawidłowości w spółce. Jak już informowaliśmy, Centralne Biuro Antykorupcyjne powiadomiło prokuraturę w Zielonej Górze o nieprawidłowościach w PKS-ie, do których miało dojść w latach 2014-16. Według śledczych firma miała stracić ponad 3 miliony złotych. Obecnie służby prowadzą śledztwo w sprawie, a nie przeciwko konkretnym osobom. W latach objętych śledztwem PKS-em Zielona Góra zarządzali Liliana K. i Bogdan K. Piotr Pasterniak, obecny prezes spółki, nie ukrywa, że gdy objął rządy w PKS-ie, firma była w złej kondycji finansowej.
Mogę tylko powiedzieć, że jest to sukces. Sytuacja obecna firmy i finansowa, i jeżeli chodzi o zatrudnienie, i, że tak powiem, rynkowa, bo umacniamy się, działamy na coraz szerszych rynkach, mówię tutaj o całej Europie w tej chwili już, uległa znaczącej poprawie. Kiedy będzie tego koniec? No myślę, że to jest taka walka biznesowa obliczona na długi okres. Dopóki jest konkurencja, dopóki mamy o co walczyć, będziemy walczyć. Natomiast zaznaczam, że sytuacja w firmie w tej chwili jest bardzo stabilna, rozwijamy się, mamy naprawdę dużo sukcesów.
Władze firmy podkreślają, że PKS jest w całej sprawie mocno poszkodowany.
Z tego co wiem, to śledztwo zaczęło się chyba w 2017 roku, także dużo, długo przed moją działalnością w firmie. Ja nie chcę recenzować niczyjej działalności, tym bardziej, że tak naprawdę nie znam tych osób. Natomiast z całą pewnością mogę powiedzieć jedno, nie była to działalność, która służyła firmie. Wręcz przeciwnie, uważam, że firmie wyrządzono sporo szkód. Czy były to działania celowe, czy być może wynikające z niekompetencji, albo z jakichś innych przyczyn, tego nie wiem. Jeszcze raz podkreślam, nie chcę być niczyim recenzentem.
Radio Zielona Góra. Bądź na bieżąco także na rzg.pl.